Z udziałem m.in. władz samorządowych, mundurowych oraz młodzieży odbyła się uroczystość upamiętniająca wydarzenia z 1947 roku, a które to miało miejsce na dworcu kolejowym w Lesznie. We wrześniu ubiegłego roku na dworcu kolejowym w Lesznie odsłonięto tablicę poświęconą wydarzeniu z 1947 roku. Wówczas to doszło do potyczki żołnierzy polskich z tymi z Armii Czerwonej. Ci pierwsi stanęli w obronie Polki. Działo się to w nocy z 27 na 28 maja, a swój dramatyczny finał znalazło podczas mordu sądowego 2 tygodnie później, mówił podczas uroczystości prezydent Łukasz Borowiak.
Dwa tygodnie później. Jedyną winą tych skazanych na śmierć i tych skazanych na stalinowskie więzienie było to, że upomnieli się o swoją godność. Stanęli w obronie kobiety zaatakowanej przez żołnierzy sowieckiej Armii Czerwonej i mieli dość odwagi, by nowym najeźdźcom powiedzieć nie. 7 czerwca 1947 roku w koszarach w Lesznie odbył się proces polskich żołnierzy uczestniczących w potyczce. Przewodniczącym składu wojskowego sądu doraźnego był podpułkownik Franciszek Szeliński, kierujący Wojskowym Sądem Okręgowym w Poznaniu, a oskarżycielem był major Maksymilian Lityński.
Przed sądem postawiono 4 żołnierzy.
Dowódcę podporucznika Jerzego Przerwę oraz kanoniera Wiesława Łabuzę, kaprala Wiesława Warwasińskiego i kanoniera Stanisława Stachurę. Rozprawa odbyła się z pogwałceniem zasad uczciwego procesu. Nie przesłuchano Zofii Rojek, nie uwzględniono zeznań świadków mówiącym o tym, że Rosjanie pierwsi otworzyli ogień. Zignorowano też ekspertyzę stwierdzającą, że dwóch z oskarżonych, Warwasiński i Stachura, w ogóle nie użyło broni.
W procesie zapadły następujące wyroki.
Dowódcę podporucznika Jerzego Przerwę oraz trzech żołnierzy z jego plutonu, kanoniera Władysława Łabuzę, kaprala Wiesława Warwasińskiego i kanoniera Stanisława Stachurę skazano na karę śmierci poprzez rozstrzelanie. Kanonier Tadeusz Nowicki z oddziału wojska i milicjant Zygmunt Handke otrzymali wyroki po 10 lat więzienia. Feliksa Lisa, który powiadomił kolejarzy i pośrednio doprowadził do strzelaniny, skazano na 12 lat więzienia. W odrębnym procesie na kary więzienia skazano również interweniujących funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei Ignacego Dworaka i Stanisława Bresińskiego.
W przypadku Stanisława Stachury wyrok zamieniono na 15 lat pozbawienia wolności. Pozostali skazani na śmierć zostali rozstrzelani 15 czerwca 1947 roku. Hołdem dla nich były złożone dziś pod tablicą wiązanki kwiatów.
W Centrum Kultury i Sztuki wysłuchać można było wykładów Rafała Kościańskiego z oddziału IPN w Poznaniu o sytuacji w Wielkopolsce po wyzwoleniu spod okupacji niemieckiej oraz Waldemara Hanke o wydarzeniu z maja 1947 roku. Komedię Sen nocy letniej Williama Szekspira wystawili aktorzy Teatru Anakonda. Spektakl wystawiono w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie.
Teatr Anakonda ma na swoim koncie udane spektakle, m.in. Igraszki z diabłem, Pastorałkę, Pchłę szachrajkę. Długo nie trzeba było czekać na kolejny sceniczny występ.
Co cię tu sprowadza?
Przychodzę w ciężkim trapieniu, ze skargą na moją córkę Hermię. Ten oto młodzieniec, Demetriuszu, chce ją poślubić, na co ja się zgadzam. A ten, Lizandrze, podejdź, opętał serce dziewczyny zgubnymi czarami. To ty, Lizandrze. Tyś układał dla niej wiersze, tyś mącił w jej głowie niedorosłej każdym pierścionkiem, bukietem róż i tak podstępnie.
Tym razem aktorzy zmierzyli się z tekstem Williama Szekspira na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury. Widzowie obejrzeli Sen nocy letniej, opowieść o trzech parach i miłości z perypetiami.
Błagam cię, książę, o łaskę. Ja sama nie wiem, czy wypada mnie, skromnej dziewczynie, o zrozumienie prosić twój majestat. Ale zaklinam cię, powiedz mi jasno, co mnie w najgorszym razie może spotkać?
Spektakl wyreżyserowała Ewa Halatyn.
Oto lista nazwisk tych wszystkich, których uważa się powszechnie w Atenach za zdatnych do wystąpienia w naszej sztuce przed księciem i księżną w dniu ich wesela.
Najpierw, mój poczciwy Piotrze Klocu, powiedz, o czym sztuka traktuje. Potem odczytaj obsadę, aż do wyciągnięcia ostatecznych konkluzji.
Na leszczyńskiej Starówce jest około 120 budynków wpisanych do rejestru zabytków. Z kolei w gminnej ewidencji jest ich zdecydowanie więcej, bo około 440 w samym centrum miasta. Między innymi takie dane podano na posiedzeniu Komisji Rozwoju i Infrastruktury Miejskiej Rady Miasta. Wśród budynków wpisanych do rejestru zabytków tylko 21 podlega Miejskiemu Zakładowi Budynków Komunalnych. Z tych znajdujących się w ewidencji gminnej około 15% stanowi własność miasta. Wiele z budynków było kwalifikowanych do remontów. W latach 2014-2017 dotyczyło to 25 obiektów z rejestru zabytków i 177 z ewidencji gminnej w obszarze całego miasta. Maciej Kubiak, pełniący obowiązki naczelnika Wydziału Architektury, Planowania Przestrzennego i Budownictwa w Urzędzie Miasta, tłumaczył radnym, Że stan budynków z rejestru zabytków nie jest tragiczny. Biorąc pod uwagę skalę od 1 do 5, 54% można ocenić na 4, 24% na 4, 5. Szkoda jednak, że tylko 9 obiektów zasługuje na ocenę wzorową. W fatalnym stanie jest tylko kilka obiektów. To wały przy Alei Słowackiego, Miejska Biblioteka Publiczna i Dom Modlitwy przy ulicy Średniej. Od 2007 roku miasto udziela dotacji celowych na remonty obiektów zabytkowych. Licząc z rokiem 2015 wydano na to 3,5 miliona złotych. Z tej puli 2,5 miliona skierowano na obiekty sakralne. Na remonty 28 budynków mieszkalnych przelano 980 tysięcy złotych. Reszta pieniędzy poszła na zabytki niezamieszkane.
Rok 1990 jest bardzo ważny w historii Polski, bo to właśnie wtedy zaczął zmieniać się nasz kraj. To, co było niemożliwe, stało się możliwe. Przypomniano o tym podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej z okazji 25-lecia odnowienia samorządu terytorialnego.
Sesja odbyła się w auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Wśród gości były osoby, które przez 25 lat tworzyły samorząd leszczyński. Wszystkich witał Sławomir Szczot, obecnie stojący na czele Rady Miejskiej.
Minione 25 lat pozwalają na dokonanie całościowej oceny wpływu odrodzenia samorządu terytorialnego na kształtowanie się w Polsce społeczeństwa obywatelskiego i funkcjonowanie w Rzeczpospolitej władzy wykonawczej. Utworzenie gmin i przeprowadzenie powszechnych wyborów samorządowych stało się znaczącym bodźcem uruchamiającym inicjatywy ludzkie, prowadziło do podejmowania przez przedstawicieli społeczności lokalnej decyzji o kierunkach rozwoju i społeczności oraz przyczyniło się do zasadniczych zmian w świadomości społecznej. Rzeszom działaczy szczebla gminnego zawdzięczamy rozwój polskich miast i wsi. Zapowiedzieli swoją obecność pan profesor Jan Dziedziczak, który jest w drodze, i pan senator.
Podczas sesji podjęto tylko jedną uchwałę w 25. rocznicę odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce. Projekt został przyjęty. Zaraz potem oddano głos trzem prezydentom Leszna, którzy byli i są motorem zmian, którzy podejmowali i podejmują takie decyzje, które stanowią o rozwoju naszego miasta i które przekładają się na budowanie dróg, ścieżek rowerowych, powstawanie nowych sal sportowych i placów zabaw, tworzenie miejsc pracy. Statuetki 25-lecia samorządu odebrali Edward Szczucki, który urząd prezydenta sprawował w latach 1990-1998, Tomasz Malepszy, stojący na czele Leszna od 1998 roku do 2014 i Łukasz Borowiak, wybrany na prezydenta w listopadzie ubiegłego roku. Edward Szczucki nawiązał do początku swojej prezydentury.
To nie była zwykła kadencja. To było, tak jak powiedziałem, początek III Rzeczypospolitej. Myśmy szli Bo chcieliśmy uczestniczyć, czynnie uczestniczyć w budowaniu tej Rzeczypospolitej. W budowaniu szczególnie, bo takie nasze były możliwości, tej Rzeczypospolitej małej, lokalnej, Polski tej lokalnej, którą <clears throat> samorząd zaczął wtedy i do dzisiaj stara się wykorzystywać swoje możliwości, dane uprawnienia, aby to miasto nasze było coraz piękniejsze, coraz przyjaźniejsze mieszkańcom.
Zrobiliśmy sporo, ale właśnie razem, mając to przesłanie, że służymy miastu, nasza wiedza, nasze doświadczenie może dać jeszcze lepszy efekt, efekt oczekiwany przez mieszkańców. Chciałem również podziękować tutaj obecnym kolegom samorządowcom, szefów samorządów z byłego województwa leszczyńskiego. Tworzyliśmy co roku, każdej kadencji takie sytuacje, które dawały ten wartość dodaną, tak, w postaci chociażby Trzebani, ale również innych instytucji, stowarzyszeń, które tworzyliśmy, pokazując, że granicą gminy, miasta nie jest granica samorządowa.
Dzisiaj stoję przed ogromnymi wyzwaniami, nie tylko w konsekwencji realizacji projektu, programu wyborczego, ale także tych problemów, codziennych problemów mieszkańców, które trzeba rozwiązywać. Dlatego chciałbym po pierwsze podziękować prezydentowi Edwardowi Szczuckiemu i prezydentowi Tomaszowi Lepszemu za to, co już zrobili przez te 25 lat. To jest coś wspaniałego. Ja żyję w bardzo nowoczesnym, świetnym mieście. Oczywiście jest wiele do zrobienia, ale wiele zostało już zrobionych.
Za 25 lat pracy na rzecz samorządu podziękowano także przewodniczącym Rady Miejskiej Annie Ptasik, Franciszkowi Halcowi, Ryszardowi Hajnowi, Wojciechowi Rajewskiemu, Piotrowi Olejniczakowi, Tadeuszowi Pawlaczykowi i Sławomirowi Szczotowi. Za to, jakim miastem jest Leszno, podczas sesji dziękowano także radnym 7 kadencji, ludziom, którzy działają w stowarzyszeniach, fundacjach, organizacjach pozarządowych, instytucjach kultury, na niwie sportowej, urzędnikom. Sukces miasta to także sami mieszkańcy. Relacja z całej sesji do obejrzenia na naszym fanpage'u.
Powiedział pan wiceprzewodniczący Więckowiak tak oszczędnie w słowach.
Rozpoczął się remont sali gimnastycznej w czwartym liceum ogólnokształcącym w Lesznie. Od nowego roku szkolnego pomieszczenie będzie służyć większej liczbie uczniów. Przypomnijmy, że od 1 września w budynku 4 LO będzie także młodzież z Zespołu Szkół Ochrony Środowiska. Mimo jeszcze trwającego roku szkolnego rozpoczął się remont sali gimnastycznej. Potrwa przez dwa wakacyjne miesiące.
W trakcie zaplanowano m.in. wymianę podłogi, okien, instalacji grzewczej i elektrycznej. Remont będzie kosztował 900 tysięcy złotych. Przypomnijmy, że od 1 września w budynku obecnego czwartego liceum ogólnokształcącego przy ulicy Karola Kurpińskiego będą także uczniowie Zespołu Szkół Ochrony Środowiska, który teraz mieści się przy placu Metziga. Przeprowadzka zacznie się po zakończeniu roku szkolnego. Symulator systemu sterowania to nowoczesny sprzęt, który został oddany do dyspozycji uczniów Zespołu Szkół Elektroniczno-Telekomunikacyjnych w Lesznie. Nie ruszając się z klasy, korzystając z komputera, będą mogli ćwiczyć rzeczywiste sytuacje. Symulator systemu sterowania OSA-H został przekazany przez Krakowski Zakład Automatyki i Polskie Linie Kolejowe. Komputer z nowoczesnym oprogramowaniem będzie pozwalał na przedstawienie rzeczywistego stanowiska pracy dyżurnego ruchu.
Uczniowie dostaną właściwie skonfigurowaną całą stację kolejową, łącznie ze zwrotnicami, semaforami i całym sprzętem, który służy do obsługi i zabezpieczenia ruchu na tej stacji. Także ludzie, którzy będą na tym uczyć, będą mogli robić no właściwie wszystko to, co robi w tej chwili aktualnie dyżurny ruch. Łącznie nawet z tym, że będzie, jeżeli taki drugi sprzęt istnieje, a istnieje taki w Ostrowie Wielkopolskim, którym żeśmy przekazali w zeszłym miesiącu, te dwie stacje mogą ze sobą współpracować, czy po internecie, czy po liniach światłowodowych. Także pełny zakres, to, co czeka przyszłych pracowników PLK czy PKP w ramach obsługi nowoczesnych urządzeń sterowania ruchem kolejowym.
Jak bardzo symulator był szkole potrzebny? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do dyrektor Zespołu Szkół Elektroniczno-Telekomunikacyjnych.
Na razie, jeżeli chodzi o program nauczania, tok nauczania, to one nie są konieczne, tak to nazwijmy, ale w związku ze współpracą naszą ze spółkami kolejowymi, a szczególnie z Polskimi Liniami Kolejowymi, które modernizują linie kolejowe na odcinku Poznań-Wrocław, możemy pozyskać taki sprzęt, który ma przede wszystkim pokazać uczniom, zachęcić ich do ewentualnej podejmowania pracy na stanowiskach sterowania ruchem kolejowym. Zakład Automatyki Kolejowej z Krakowa przekazuje takie symulatory do byłych szkół kolejowych, mając świadomość, że w tych szkołach w większości nie ma już kierunków kolejowych, ale że są takie kierunki, które ewentualnie po dodatkowym przeszkoleniu mogą zaistnieć na stanowiskach PKP.